Axel, nie dawaj Pixonowi zakładać lobby. No jak czemu? Znając jego, a powie, a nie chce mi się grać, dobra, nara, jak będzie hostem.
A było tak kiedyś?
I wyłączy. Nie, nie było, ale się wkurwi albo coś, wiesz, z nim nigdy nic nie wiadomo. Z nim coś jest nie tak, ja wczoraj zauważyłem. <laughs> Zabiję.
Ty jesteś Żyd. Co ty do mnie, dziadu z Grenlandii, masz? No powiedz mi.
<laughs> Bo jesteś Żyd i złodziej. Idę się wysikać, a ty jak znam życie, to mi wszystkich zombie.
Ty jesteś Żyd i złodziej.
To mi wszystkich zombie wybijesz. Idę się wysikać. Wara od moich zombie. Nawet ich nie dotykaj. Jak to było, Aksa, na tym filmiku? Nie psuj mi zombie swemu. O. <laughs> Nie psuj mi zombie. Idę się wyszczać. Zaraz przyjdę.
No power! Just like home.
Żartowałem, kurwa. Spieprzę od moich zombie.
Stworzyłem.
A czemu nie otworzyłeś? Wiedziałeś, że tam jest paczka.
Nie wiedziałem, skąd mam wiedzieć.
I czemu mi nie pomogłeś teraz, co? Tylko spieprzyłeś stąd.
Zamknij mordę, dziadzie, bo mnie wkurwiasz. Zamknij tą mordę, bo...
Przestań pierdolić. Weź kurwa, przestań pierdolić i tylko przyjdź tu, kurwa, cwelu zasrany, ty frajerze pierdolony.
Zamknij mordę, cfelu, jak ja mówię. Bo ci nie pomogę. Nie przyjdę, bo cfelom nie pomagam.
Nie przyjdziesz, to zobaczymy, kurwa, niech ja tylko a jak wstanę, kurwa, to ci w życiu nie pomogę.
Zgiń tam, kurwa, cfelu. Giń tam, jasne, nie wstaniesz.
Spierdalaj teraz.
Siły nie masz.
A teraz, kurwa, zapomnij, że ci, kurwa, kiedykolwiek pomogę.
<laughs> No i dawaj.
Bo teraz, kurwa, będziesz leżał i kwiciał, ci, kurwa, nie pomogę. Będziesz miał Reagana, to się pierdol teraz, kurwa. Teraz możesz mnie smoknąć w jaja, kurwa.
Zamknij mordę.
Teraz się pierdol, zobaczysz, kurwa, za to, że mi nie pomogłeś, chuju.
Tylko grozić możesz, co?
Zobaczysz, kurwa. Tylko padnij. Kurwa, padniesz, to będziesz, po tobie będzie. Będziesz miał Reagana, Thundergana, możesz mieć nawet chuj wie co, kurwa. Piździe, nigdy ci nie pomogę już, kurwa, będziesz zdychał. Pierdol się, kurwa. Tyle ci powiem, mam do powiedzenia.
<laughs>
Koniec, nie pomogłeś mi.
Byś nie pierdolił, to bym ci pomógł.
Wypieprzaj, kurwa, moje zombie.
Pierdol się na ryj.
What is happening? That music sucks! I need another drink.
No jak, co? Zombie pośmiertnie jeszcze rusza nogą.
On się nie rusza.
O fuck. O fuck, nie mam amunicji na nic. Idę po MP40. Osłaniajcie mnie. A to dalej tam się rusza. O fuck. Jeszcze lepiej.
A shotgun! Now I just need the shot glass.
Ja będę tak fajnie... A! O, nuke. No, złodziej! Weź jaki Niemiec, jaki Żyd. Mi zabrał. Weź, zbanujmy go za to, co? Mi zabrał ten. Nuka mi zabrał.
No, dobra.
Czujesz, jaki frajer? Nuka zabiera.
Rejgan.
Pomóż mi! Pomóż mi! Ja nie chcę zginąć.
I leży. Za to ci nie podniosę. Leż sobie z tym Raygunem.
<laughs> Nie, błagam! Nie, nie.
Leż z tym Raygunem, za to, że mi skrzynkę wziąłeś.
Nie, zostań.
Leż. Co? O, fuck you.
Błagam, błagam, błagam.
Leż. No, przecież w dupie mam twojego Rayguna.
Nie. Pomocy, Skipper, dam ci 50 zł, pomocy.
Następny z Raygunem, same
Wolverine.
Whatever. Even a blind squirrel
Raygunowca.
<laughs> Nie, to ja ma Thunder.
is right twice a
Kto to był? Fury.
I mam kuszę.
Ale ty masz tego?
Jakie ja mam fajne dwa itemy.
Axel, ty masz Thunderguna?
No ma Thunderguna.
Czy kto to ma?
No to Wolverine.
Kto to ma Thunderguna?
Fury ma.
A ja sobie idę otworzyć drzwi.
Pomóż mi.
Ja
Skipper, w tobie
Czekaj,
otworzę te drzwi.
nadzieja.
szybko przeładuję.
Nie pomogę będzie. Nie pomogę tej mędzie.
Błagam.
Esa kasa.
Obronię cię.
Otworzę te drzwi. I jeszcze skrzynkę otworzę.
Obronię cię. Reanimuj. Dziękuję. Dziękuję. Skipper drugi raz, proszę, błagam.
Zaraz nie, padł, kurde.
Padłeś, Skipper?
Tak, padłem.
Pomocy, błagam.
Tak, dupę.
Wyjdę.
Tam sobie leż z tym Raygunem teraz.
To człowieku, ja cię już nie zreanimuję.
<laughs> No nie pomogę.
Żydzie jeden.
Otworzyłeś drzwi? Nie. Żydzie jeden.
Pomocy. Wyjdę, jeżeli zginę.
Byłem takim Żydem jak ty, to bym ci nie pomógł.
A ja ci zawsze pomagam.
Tak. Jeszcze kłamiesz do tego, jesteś Żyd i kłamca.
To czemu mam 4 reanimacje? A czemu ty masz 3 powalenia?
Sometimes to keep them close.
Kto, ja?
No.
Bo ja tylko 3 razy leżałem. Dwa, ja mam dwa. Ja 2 razy leżałem.
No to czemu masz? No to 2 razy cię reanimowałem.
A to nie chodzi o to, miałeś drzwi otworzyć. A żydzisz typu 1200 kasy, żeby drzwi otworzyć. Nie bądź gorszym Żydem od Axela.
A czemu ty nie otworzyłeś? Pomocy.
Ta. Nie zapomnij.
<laughs> Pomocy. Skipper, błagam. Wolverine, błagam. Axel, błagam. No, a ja Rejla, błagam.
Skipper, od tyłu uważaj.
Biegnę.
Pomocy, błagam.
Biegnę po nim.
Błagam.
Czekaj, Skipper, idę to też ci pomóc.
<laughs> O kurwa, jeszcze.
<laughs> No nie.
Będę leżał.
Zobacz, kto cię osłania cały czas. Z ziemi. Jaki wojownik.
Bo tobie jest...
Nie, nie, nie.
Co? Szkoda kasy na ten?
<laughs> Dziękuję.
Żeby sobie kupić jaga? I znowu leży, jaki to typ jest.
Właśnie zapomniałem.
A ja sram.
O.
Nie ratuję cię. Ile można cię ratować?
Tylerze tutaj.
Weź, jaki to jest kurna pedrasta.
Ja się wchodzi.
Wiedziałem, skurwysyny jebane, no.
<laughs> No, ja cię nie zostawiłem, on kliknął.
Pierdolcie się.
<laughs> Ale to nie ja.
A wy jesteście wy! Brawo.
Ten to zawsze ma problem. <laughs> My zdążymy, my się uratujemy. Już nie mam amunicji do tej spektry. Znowu mam ten pistolecik. Pokój bez klemek. Nie. No, co to było?
Idę do teleportu teraz.
O, Magnum.
Ktoś idzie?
A ja sobie pójdę.
A, zdążyłem.
Czemu moja postać znowu wydaje dziwny głos?
Bo jest Żydem i kłamcą.
<laughs> Uspokój się. Fury, a czemu ty to wszystko znowu nagrywasz? Zawsze tak mówisz. Mogę ci zrobić fail compilation. Już 5 razy tak mówiłeś i za każdym razem jest to na wideo. No, płyta. Wziąłem płytę. Będzie film. Jak sobie kupić to szybkie przeładowanie, to gdzie to jest?
Tam, gdzie jest MP40.
A, dobra, dzięki.
Patrz, i ta menda poleciała tym teleportem.
<laughs>
Patrz. Co za samolot, sam poleciał.
Nie. Poleciałem z tym.
Nie.
Z fury.
Z czym? Ze swoim Raygunem.
Z fury wozem.
Z Forywolfem poleciałem sobie ja. A ty z kim? Ja go tam wykorzystałem.